Klap filmowy był. <laughs> Dobra, witajcie w kolejnym filmie. Z tej strony Bartson i dzisiaj zamocujemy sobie, przynajmniej spróbujemy zamocować, bo nie wiem, jak tutaj będzie to wszystko pasowało do siebie, bo jeszcze nie sprawdzałem, no ale kupiłem takie ścinacze, kupione są też uchwyty i śruby, no i spróbujemy tu pomocować je do tego oto pługa kwernelandowskiego. No i był kupiony on bez ścinaczy. To nie jest tak, że tutaj zostały zgubione, <laughs> czy tam coś, czy odkręcone. Kupiliśmy go bez ścinaczy rok temu. No i teraz postanowiliśmy, że no jednak te ścinacze przydadzą się. Przynajmniej zobaczymy, czy to coś tutaj da. Jak je zamocujemy, czy, czy, czy też nie. No i tak jak <laughs> widzicie, wszystko jest w różnych kolorach. No i takie po prostu zostało przysłane. No ale jakby no kolorem przecież się nie orze, tylko aby to stal była dobra i żeby to się nie połamało, bo tam widziałem, że też niektóre to nawet się łamią po kilku godzinach orki. Więc tam kolor to jedno, a wytrzymałość czegoś takiego no to drugie. No i tu chodzi o wytrzymałość, a nie tam o kolor. Kolor, no to widzicie, jedne te, te ścinacze są białe, drugie czerwone, no a uchwyty na to takie zielone. No i jedne są lewe i drugie prawe, bo lewe to tutaj jest, e, idą na górę, czy tam prawe, no i drugie adekwatnie idą na dół. No i te, no to tak nie będzie, to będzie w ten sposób, czyli na dół pójdą te czerwone. To, to na razie sobie tu odstawię pod balota. Zobaczmy, jak ten będzie tu pasował. No tak, no on będzie tu pasował. Oczywiście nie w to miejsce, tylko gdzieś tu, no ale o, gdzieś to to będzie coś takiego chyba, bo jeszcze nie widziałem, jak to powinno być. No ale za chwilę zobaczymy. No i najpierw to, bo najpierw to będzie tutaj potrzebne, czyli najpierw pójdzie to. To tak musi być, w tą stronę. No właśnie. No i do tego zostanie to doczepione. No i widzę, że tu są niezłe regulacje i tu można sobie nieźle regulować. Na przykład ten uchwyt jest na dwie śruby, no ale trzecią można tu sobie tak chyba regulować, o. Tak góra dół. No i dodatkowo jeszcze tu na ścinaczach też można góra dół, różne kąty tutaj regulować. No nie wiem właśnie pod jakim kątem to ustawić, żeby to w miarę Coś tam brało, ale raczej będę chciał to skierować tak trochę do dołu, żeby to było w dół skierowane. No, a ten to nie jest ten, to jest ten drugi, który pójdzie na górę. Tutaj też na taczce przywiozłem to sobie od razu, to przywiozłem kilka takich najpotrzebniejszych ewentualnie narzędzi do tego, żeby nie latać po, po dziesięć razy. Dobra, to jest tu. No i te dwa, dwa są te. No to te idą, te idą na dół, a te idą na górę, więc to też na razie odrzucę sobie tam, bo to na razie tu nie będzie potrzebne. To tam na koniec, to na połowę, no i to tu, no też można tam dalej sobie wyrzucić. To tutaj i śruby. Śruby nie wiem, czy będą dobre do końca. Tutaj pasuje, więc no, o właśnie, idealnie to tu wchodzi. Że tu są jakieś oryginalne kwernelandowskie, a może i nie ma, no ale po prostu takie śruby od polskiego pługa pasują i takie będą tu zakręcone. Dobra, to kręcimy. Przeczyszczę sobie trochę szczotką drucianą te otwory. Zaczynamy to od tego pierwszego. O, tutaj te otwory na tę, na tą śrubę. Dobra. Otwory poczyszczone. Te polskie i te polskie to są e, tutaj do tego, do tego, tak jak wam tu przed chwilą pokazywałem, no to do tego tu wchodzą idealnie, ale tu idą takie śruby, no i innych nie udało mi się znaleźć e, w sklepie tutaj, więc, więc takie pójdą, tylko tu by pasowało dopiąć podkładkę, bo, bo te otwory tutaj są takie fasolki i no i ta, ta nakrętka tak wchodzi w to, więc jakieś podkładki tu trzeba chwilę jeszcze ogarnąć. No a te śruby, o te, one będą idealnie tu pasować. No i No i właśnie, no i to, to musi być tak jakoś. O, właśnie. Tutaj idealnie się musi zgrywać. No i się zgrywa. I teraz tu można to dokręcić, tak żeby to się tu zgrywało. No kurde, powiem wam, że dobrze, że miałem kamerę na głowie i mam całą tą opaskę na głowie, bo się walnąłem w tego, w tą odkładnię. I dobrze, że akurat w pasek od tej opaski, bo to, to nic nie poczułem praktycznie. Dobra, tam jakkolwiek to jest przykręcone, chociaż dziewiętnastkę klucza tu muszę <laughs> przynieść, bo wszystko wziąłem, a dziewiętnastki klucza nie, a akurat to on będzie tam potrzebny. No i kurde, nie mam podkładek w tym momencie, takich, które tu e, idą, a no podkładki też tu będą potrzebne, bo te muszę jeszcze pojechać po te podkładki, bo w tym momencie nie mam takich dużych podkładek, a one tu będą potrzebne. I na razie poskręcam to tak, żeby po prostu zobaczyć, jak to działa. Ta, czy te ścinacze w ogóle tu będą dawać jakiś efekt, czy nie, czy to będzie działało. No i wtedy, jak już będzie to wiadome, wtedy się pojedzie, bo teraz specjalnie nie będę jechał do miasta po, po parę podkładek, więc to tutaj poskładam. Przecież to i tak tam się nie podkręca tak szybko raczej. Mm, więc później, jak będę w mieście i kupię podkładki, no to wtedy te poodkręcam i, i pododajemy je tutaj, żeby to się trzymało, bo, bo one są tu jednak potrzebne. Bierzemy to, dwie te i, i dwie te. Mamy to, to teraz góra, dół pomocowany, więc lecimy z górą. Przecież to będzie na odwrót <laughs> teraz. Jak są na dole, to chyba jest prościej niż teraz tak to zakładać. Kurde. Dobra, spróbuję.
Powiem wam, że jakoś te białe gorzej pasują. Jakoś tak nie chcą tutaj dobrze przylegać. Te czerwone na dole, one jakoś lepiej mi tutaj pasowały, a te, nie wiem, czy to jakaś inna firma, czy to ktoś inny jakoś produkował, czy coś, ale niby to jest to samo, ale może być jakoś inaczej wy-, wygięte, czy wywinięte inaczej trochę. Tutaj nie pasuje, tak jak to mocuje, no to tutaj jak dupa tutaj wygląda. Strasznie tutaj odchodzi od tego, nierówno tak. Na razie mo-, mocuję, może jak to podokręcam, to śruby to jakoś ściągną, bo na razie no to, to jeszcze nie jest podokręcane, tylko to jest tak luźno w miarę. Nie pozrywa, no i o, widzicie, i o to właśnie chodzi. Tak jak tu chociażby. No to kurde, no przecież tutaj nawet jak śruba dojdzie, no to tu jest bardzo duża ta szczelina. No, nawet jak ta śruba, jak to ściągnę tą, tą śrubą, to i tak ta, ta szczelina będzie duża. I skręcam to, zobaczę jak to będzie odstawało po skręceniu. Hmm. Koszt uchwytów to wyniósł czterysta osiemdziesiąt złotych. Hmm. A koszt ścinaczy to czterysta trzydzieści złotych, czyli prawie niespełna tysiąc złotych poszło w ten, w te części w tym momencie do tego pługa. No i zobaczymy, czy to będzie warte tej ceny. No i widzicie, no, nawet jak tu się ściągnie, to ściągam tą nakrętką, ale to już te czerwone lepiej tutaj na dole pasują. I mogę powiedzieć, że chyba te pasują tak jak powinny, a te na górze odstają. Bo jedno ścinacze były z jednego sklepu, no ale to tak czy siak, jak były z jednego sklepu brane, no to powinny być takie same. Mocowania były z Zenoxu, a te ścinacze już nie wiem, tam zapomniałem, AgroLab chyba, czy coś takiego. Tamtego trochę źle zamocowałem, muszę go poprawić. No i te górne, te białe, no też źle są, ale no z tym nie mogę tutaj za bardzo nic zrobić, no bo mówię, no to nie dolega, nie przylega za bardzo, tak jakby ten, to żelastwo było tak odgięte za bardzo, tak ktoś odgiął to zbyt mocno i teraz niech się, nie chce to pasować. To nie pasuje, to trzeba odkręcić i odkręcam to, bo Te dolne, no to jeszcze jako tako to tam fajnie przylega i to w sumie fajnie pasuje, no a te górne, no nie może być taka szczelina, przecież tu jest szczelina, że o, palec wchodzi prawie, no do paznokcia to można, no klucza by można było tam wsadzić, no to to jest za duża, za duża tutaj yy, ta japa. Trzeba to odkręcić i to, nie wiem, będzie trzeba chyba jakoś spróbować odgiąć czymś, no bo teraz zwracać to, no to z tydzień zejdzie, zanim się, zanim to tam się zwróci, zanim jakieś nowe bym kupił, że to zanim to przyjdzie, to teraz czekać znowu z tydzień. Może się to weźmie i odegnie na jakiejś prasce u kogoś i może to by wtedy będzie lepiej pasowało. I nie wiem, czy to po prostu tam kogoś na produkcji się coś zadziało i, i ktoś za szybko podniósł prasę, czy tam coś do góry i, i to się nie odgięło, czy co, no nie wiem, ale, ale no po prostu to nie pasuje. Ten cały przód, cały ten przód musi być odgięty jeszcze bardziej. No dolne jakoś tam e, udało się zrobić, żeby pasowały ładnie, a górne już nie. Tutaj jakbym to jeszcze mocniej dociągnął, no to to, to dojdzie i to będzie w porządku. E, ten, ta mała szczelinka, która tu jest, to, to nie jest taka jak tam. No i e, po prostu tu jakby, tu jak ziemia będzie się e, sunąć, no to tu będzie ją odcinać. A tu na górze, jak ziemia mm, będzie się sunąć, to widzicie, ona będzie wchodziła o tu, o, tam pomiędzy uchwyt a ścinacza i ona tam będzie wchodzić. Także no to, to trzeba odgiąć i tyle. No. Jakby kogoś interesowało, to tutaj są mocowania o numerze pięć sześć zero trzy cztery zero siedem trzy trzy jeden jeden. No i dolne to jest zero cztery dwa cztery J pięć, ale mm, takie, po których ja szukałem tutaj tych, mm, tych uchwytów, to jest właśnie zero siedem trzy trzy jeden jeden. To są właśnie te górne, a dolne będą zero siedem trzy trzy jeden zero, czyli na końcu tylko się różnią, że tu jest zero, a tam jest jeden. Właśnie ścinacze i uchwyty lewe, a drugie prawe. No, tylko że nie wiem, czy lewe to są z końcówką jeden, czy prawe są z końcówką jeden, ale chyba właśnie z końcówką jeden to będą lewe, a prawe będą z końcówką zero. Tutaj na tych numerach. Tak to jest napisane. Na razie trochę nieudana naprawa, czy tam montaż, no nie udało się na razie tego zrobić. No ale po Po wywinięciu tego być może uda się właśnie te ścinacze tutaj zamocować, no i może uda się to dokończyć. Wracamy do tematu pługa. Zostały tutaj podgrzane i wygięte te ścinacze, no i będziemy teraz je mocować i zobaczymy, jak to teraz będzie pasowało. No i teraz to słuchajcie, to tu przylega. No tutaj może jeszcze nadal jest taka szczelinka, no ale to wiadomo, no to było robione jak robione. Nie pasowało oryginalnie, więc trzeba było podgrzać. Tutaj propsy dla sąsiada, że to ogarnął. Podkładki już tutaj mam, jak widzicie, takie dosyć duże, które tu są wymagane, no bo są te duże otwory fasolkowe na tych uchwytach, więc tutaj to bez tego ani rusz. No i skręcamy to teraz. Teraz wszystkie tutaj pozamieniam te nakrętki, podkładki takie. W ogóle mam inną rękawicę, bo tamtą kompletowską zgubiłem. No ale podkładki takie dosyć duże, żeby to tutaj miało ręce i nogi, bo te były za małe. Te się nie nadawały. No i teraz można to ścisnąć też i mocniej, bo wcześniej to nie można było. siedemset pięćdziesiąt kilo ten pług waży. No i pozakładane. Tutaj tak jeszcze testowo dociągam, ale widzę, że jest podociągane. Więc pozakładane. Teraz odkręcam to i zakładam tutaj te podkładki. Aż, więc lecimy. O, tak, i zakręcamy. Więc składamy to wszystko, co tutaj leży, no i będzie można podjechać. Więc w tym odcinku to tyle. Minęło tutaj ile? Chyba dwa albo trzy dni od czasu, kiedy zmieniałem, znaczy no, kiedy była próba zakładania tego. Miałem to dokleić wam do, do odcinka z próby, ale jednak teraz zastanowiłem się i mówię, że to dokleję wam jeszcze do tych, do tych poprzednich ujęć sprzed tutaj dwóch dni. I dalej już sobie na kolejnym odcinku zobaczymy, jak to pracuje. Zobaczymy próbę tego, więc zapraszam was na kolejny odcinek z e, próby. Także z tej strony Bartson, ja wam dziękuję za uwagę, dziękuję za oglądanie, kłaniam się nisko i mówię do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie, cześć.